Cześć, jestem Ada i chcę Wam pokazać, jak wygląda i funkcjonuje nasza bielańska dzielnia. Zapraszam! Kiedy przynosicie do nas rzeczy, zapraszamy do sali numer trzy. Czeka tutaj na Was Sebastian. W sali numer jeden znajdziemy ubrania dla dorosłych, które mamy podzielone na sekcje zimowe, spodnie, spódnice, swetry, sukienki. Pamiętajcie, że kiedy coś bierzecie, to wieszaczki odkładamy do specjalnego pojemnika. Na korytarzu znajdziecie ogólnodostępne książki dla każdego. Na korytarzu znajdziecie też torby, czapki, szaliki, rękawiczki oraz różne tekstylia domowe. W sali numer dwa mamy obuwie, y, zabawki i drobne akcesoria gospodarstwa domowego. W sali numer trzy mamy puzzle i gry planszowe oraz mamy półkę, książka za książkę. Kiedy chcesz oddać bawełnianą torbę na zakupy do naszego punktu zbiórki, również znajdziesz go w sali numer trzy. Zapraszamy bardzo serdecznie. Aktualne godziny otwarcia znajdziecie na naszej stronie i mediach społecznościowych.